Koronka do Miłosierdzia Bożego Powierz Jezusowi swoją prośbę, swój problem i zaufaj mu. On wie najlepiej, co jest dla ciebie dobre. Niech się stanie zgodnie z jego wolą. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś, Mario łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego. Narodził się z Marii Panny, umęczon pod Pąckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia z martwych wstał. Wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga, Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała z martwych wstanie i żywot wieczny. Amen. Powierz Jezusowi swój problem, swoją prośbę i zaufaj mu. On wie najlepiej, co jest dla ciebie dobre, niech się stanie zgodnie z jego wolą. Ojcze przedwieczny, ofiaruję ci ciało i krew, duszę i bóstwo Najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa. Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Powierz Jezusowi swoją prośbę, problem i zaufaj Mu, On wie najlepiej, co jest dla Ciebie dobre. Niech się stanie zgodnie z Jego wolą. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmniejszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa. Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. For the sake of his sorrowful passion, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. For the sake of his sorrowful passion, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. For the sake of his sorrowful passion, miej miłosierdzie dla nas. I for the sake of his sorrowful passion, may my heart be for us and for the For the sake of his sorrowful passion, may my heart be for us and for the For the sake of his sorrowful passion, may my heart be for us and for For the sake of his sorrowful passion. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. For the sake of his sorrowful passion. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. For the sake of his sorrowful passion. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. For the sake of his sorrowful passion. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Powierz Jezusowi swoją prośbę, swój problem i zaufaj mu. On wie najlepiej, co jest dla ciebie dobre. Niech się stanie zgodnie z jego wolą. Ojcze przedwieczny, ofiaruję ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. per la sua dolorosa pasione. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, per la sua dolorosa pasione. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, per la sua dolorosa pasione. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, per la sua dolorosa pasione. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata per dolorosa passione Miej miłosierdzie dla nas i całego świata per la sua dolorosa passione Miej miłosierdzie dla nas i całego świata per dolorosa passione Miej miłosierdzie dla nas i całego świata Per la sua dolorosa passione, miłosierdzie dla nas i całego świata. Per la sua dolorosa passione, miłosierdzie dla nas i całego świata. Per la sua dolorosa passione, miłosierdzie dla nas i całego świata. Powierz Jezusowi swoją prośbę, swój problem i zaufaj mu. On wie najlepiej, co jest dla ciebie dobre. Niech się stanie zgodnie z jego wolą. Ojcze przedwieczny, ofiaruję ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. For the sake of his sorrowful passion, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. For the sake of his sorrowful passion, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. For the sake of his sorrowful passion, miej miłosierdzie dla nas i całego świata, For the sake of his sorrowful passion, miej nas i całego świata. For the sake of his sorrowful passion, miej was i całego świata. For the sake of his sorrowful passion, miej was i całego świata. For the sake of his sorrowful passion, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. For the sake of his sorrowful passion. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. For the sake of his sorrowful passion. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. For the sake of his sorrowful passion. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Powiesz Jezusowi swoją prośbę, swój problem i zaufaj mu, on wie najlepiej, co jest dla ciebie dobre. Niech się stanie zgodnie z Jego wolą. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego syna Twojego. A pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, Święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.